Siemanko, jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z Jezebeth z tej kontroli. Eee, trochę zmieniłem tą talię, z wydarzeń pozostaje dalej to samo, mam cztery razy tydzień surowości, cztery razy świętowanie. Eee, ze stworzeń dodałem cztery razy mniejszego, mniejszego żywiołaka światła, czyli taka, no tak jak mówiłem, jest to kopia, kopia praktycznie deku e, Matki Namtaru. <clears throat> Z zaklęć e, nic nie zmieniałem, chociaż zastanawiam się nad... Można tu dorzucić Fireballę, można dorzucić e, e, ten kurczę lodowy meteor. E, można też tsunami dorzucić, jeżeli ktoś chce, no na przykład nie ma, nie wiem, Armagedonu albo coś takiego, chociaż Armagedon jest lepszy moim zdaniem, bo zabija wszystko, a tsunami pomija jednostki latające. E, więc no, można kombinować naprawdę sporo rzeczy tutaj. Można grać na przykład z łutów szczęścia kryształ mocy e, i kombinować jakieś słabsze zaklęcia, na przykład no, ten kryształ mocy i kombić to z jakimiś innymi zaklęciami, ale szczerze mówiąc chyba wolę grać te Gniewy Arkata i Armagedony niż się bawić w ten kryształ mocy. Chociaż kryształ mocy czasami też się może przydać nawet, nawet z Armagedonem, więc to różnie, różnie to bywa. E, Okej, więc jeżeli chodzi o zaklęcia, to nic nie zmieniałem, tak one wyglądają. Teraz z łutów szczęścia dodałem e, egzorcyzm Garanta i praktycznie to tyle. Teraz ile tu mam damage'u? Tu mam osiem damage'u, tu mam e, dwanaście. To grubo, to jest dwadzieścia D M G. Sam raz. Jeszcze jakiś damage będzie z tygodnia surowości. No, całkiem, całkiem spoko, tak mi się wydaje. Jeszcze ewentualnie może coś wieżą niepamięci, jakiś damage wbić e, niewielki. Dobra, to zaczynamy. Razem jest siedemdziesiąt sześć kart, talia e, do grania w formacie otwartym. Mm, to gramy. Jezebeth po prostu władczyni trollingu. O, Cassandra, no tu może być ten. Tu może być problem, bo Cassandra może być trudna do zrobienia. O, czy ja to chcę? Jest zakazana płomień? No dobra, niech będzie. <clears throat> Szybka butla i następna tura. Jest tak, mamy tydzień surowości. Zobaczymy, co koleś zagra. Coś takiego, onki donki. To proszę bardzo. Ulewka. Ja też dostanę damage na klaciorę i następna tura.
Okej. Teraz tak, to czy to? A w sumie można go osłabić. Czwarta butla i nextura. Blask chwały został osłabiony. Szkoda, że nie ma tygodnia surowości. Eee, jeden damage, ok. Coś jeszcze za trzy? Jeśli nie, to nie będę jeszcze odpalał e, zakazanego płomienia. A jeśli tak, to odpalę. Też ja wiem. To się opłaca. Jeden demagor. Okej, czy ja chcę to skopiować? Za cztery bach. Dostanę jeden damage na klatę chyba. Okej, let's go. Coś takiego. E, piąta butla i następna tura. Skopiowałem sobie blask chwały. Na szczęście nie kopiuje się okaleczony, więc mogę zadać trzy damage'u. Niestety sam dostałem jeden, bo był tydzień surowości. Koleś chyba nie wie do końca jak grać, tak się czai troszkę. Eee, czai się chyba na więzienie, chociaż więzienie niewiele mu tutaj da. On pewnie wie, że ja mam e, jakieś kurczę mocne zaklęcia magii ognia na ręce i nie chcę zagrywać dużo stworzeń. Może czeka na jakiś late game totalny, no ale to, to cholera wie. Ile ma kart? siedem? Paosek, okej. Paosek, paosek, paosek. Co ja tu mogę zrobić? Mogę tego gościa załatwić gejzerem. E, no, tydzień najemników raczej nie zadziała. Może przeznaczenie? Czego on tutaj nie ma? Chyba zaklęć. To pójdziemy w zaklęcie. Coś takiego. Tego gościa pacniemy, żeby surowców mu nie zdobywał, bo nie ma sensu. No i ciekawe, czy zagra teraz zaklęcie, czy na przykład jakieś, nie wiem, no ma to chyba zaklęcie jakieś. Ma czar, czy nie ma czaru? Nie, no nie ma czaru. E, Okej, trzy surowce mi zostały. No to super, proszę bardzo. Osłabienie. Bingo. Przeznaczenie i nextura. No i dziewięć do siedmiu.
Z tym kolesiem grałem, to jest jakiś, to jest pracownik, to jest pracownik tego, Ubisoftu. Że oni mają końcówki Uplay, to to jest, to jest ktoś z Ubisoftu. Ile będę miał surowców? Trzy. Ajajaj, trochę kiepsko. No dobra, ale na bulwę wystarczy. Więc tak, tego mogę pacnąć. No w następnej turze mój niesamowity blask chwały zginie. Chociaż trochę damage'u i tak bił. Bodajże sześć punktów albo więcej. Ciekawe, czy koleś odpali tydzień treningu. Nie, wyleczy się, to fajnie. Eee. No nic, to jeśli nie zagra jakieś więzienie albo czegoś, to może być fajnie. O Boże, więzienie. To nie będzie fajnie w takim razie. Ile tu jest? Tu jest trzy, tu jest ten, no to jest G G. Niestety. Co zrobić? No tak jak mówiłem, Cassandra z tymi swoimi zaborami surowców może być dość trudna do zrobienia. No ale blisko było, no kurczę blade blisko. Dobra. Następna potyczka. Kogo mi tutaj dobierze? Salah, o Boże, co to będzie? A, czy to będzie jakaś przewijarka O T K, czy what the hell? Czy ta gra zaskoczy? Po prostu Jezebeth pani trollingu. No let's go. Zaskakuj. Albo będzie zwycięstwo, albo będzie remis. Coś czuję, że będzie remis po prostu i się gra nie rozpocznie. O Boże, świetnie. No come on. Jest. Mamy co? Mamy zwycięstwo. Fantastycznie. Okej, to szybko następna gra. Tam jakieś lagi nastąpiły poważne. No come on, co jest? Chryste, pół minuty szuka kurczę przeciwnika.
Jest! Boże, minuta szukania. Tam pół godziny stracone, okej. Akane. Czy to zaskoczy? Jest! Zaskoczyło, niesamowite. Czy to chcę? No niech będzie. Jest magiczny przekupień, więc będzie jakiś zakazany płomień. Nie ma. Jest są egzorcyzmy Garanta w sumie, to całkiem spoko też. Okej, coś takiego, coś takiego. Let's go. No i nie dorzuciłem tej, e, tej potęgi morza, bo doszłem do wniosku, że nie potrzebuję tego aż, aż tak bardzo. A kart, każda karta w tym deku więcej to jest naprawdę spore obciążenie dla tej talii. Po prostu tych kart za dużo się robi. Czy to jest O T K? No, to może być O T K, chociaż kosmiczna osobliwość to niekoniecznie. Niekoniecznie O T K. Czy ja chcę coś mu wywalić tym egzorcyzmami Garanta? Zobaczmy, co ten ziomuś tutaj ma. To jest jakaś przewijarka. To jest jakiś troll tak ewidentnie. Sama zaklęcia to... Co mu tu wyrzucić? Nur tych gości czy cienie pustki? Jakiegoś wielkiego zagrożenia tutaj nie widzę. Szczerze mówiąc. Tylko nie wiem, co miałbym przejmować, jakie stwory. Nie wiem, czy wyrzucać stwory, czy nie. Dobra, wyrzucimy te cienie pustki. O, kolega ma tu cztery cienie pustki na rączce. Okej. Całkiem spoko. Czy w sumie na ręce miał dwa, a dwa w deku. Okidonki. Co ja tu mogę zrobić? On jakieś łuty szczęścia tam niby posiada. Szybki łut szczęścia? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Magia. A, i Nextura. Zobaczymy, czy ma ten. Czy on miał tą wyszukiwarkę na ręce? Chyba nie, nie miał. No. To będzie trzy damage'u za łut szczęścia. Okej. Teraz tak, za piątaka, czy tutaj walnąć Armagedon? Czy to się opłaca? Szczerze mówiąc średnio. Niech będzie coś takiego. Magia i let's go. Potęga morza, no tak. Mosty będą bezużyteczne w takim razie.
Bulwozaur. To tak, bulwozaur czy nie bulwozaur? Czwarta bulwa. Słowikowi podziękujemy. Czwarta butelka many i następna tura. Hmm. Czy ja go przewinę tym dekiem? Wygląda na to, że ja go przewinę. To będzie chyba najprostsza opcja. Coś takiego, bach. To się wszystko usmaży ładnie, dobierzemy sobie kartę i let's go. Przed chwilą grałem na Ammara, szkoda, że nie nagrywałem, bo była całkiem spoko potyczka. I byłem w stanie go po prostu przewinąć. Tą talią Jezebeth. Okej. To tak. Pożyczymy sobie tego zioma. A tutaj pacniemy za dwa. I następna turka. Jest władca marionetek, więc jak czymś zablokuje, to będzie można go jakoś tam odblokować. Eee. Gniew ojca niebo, no troszkę słabo to wyszło. Dobra, koleś nic nie chce grać, to sobie dobiorę kartę. Let's go. Kolejny mentor, kolejna magia. Coś czuję, że to jest do przewinięcia ta talia jego. Więc teraz tak. Mogę sobie szybko skopiować coś. Coś w tym stylu. Bach za trzy. Teraz tak, Armagedon czy nie Armagedon? Czy zakazany płomień? Czy ewentualnie osłabić Słowika, zagrać tutaj drzewo, dobrać kartę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kartę, dobrać kartę. Tsunami wyjdzie z tego. O, okej. Wyjdzie sześć damage'u przy okazji jeszcze. To sporo. Teraz tak. Znowu iść w coś takiego. Bach za trzy. Władca marionetek. Pożyczmy sobie gościa. To i let's go. Czy on ma gniew ojca niebo znowu? Gdzieś tam na ręce? Albo jakąś wyszukiwarkę, to nie byłoby przyjemne.
Przywróci sobie gniew ojca niebo, super. No god damn it. To tak, albo to osłabić, albo nie. Osłabimy Słowika. Dobierzemy sobie kartę, most się do niczego nie przyda, dobierzemy jemu kartę, ile ma kart? trzynaście, uuu. To tutaj wieża niepamięci byłaby gruba. Gdzie jest moja wyszukiwarka łutów szczęścia? O, wszyscy ogłuchli teraz. Ile dalej kart ma? dwanaście. To byłoby sześć damage'u, ej, to by było grubo. Proszę to. Proszę to. No nie ma wyszukiwarki łutów szczęścia, goddammit, szkoda. Let's go. <clears throat> Ile mu zostało? szesnaście kart w bibliotece. dwanaście na ręce. Skupiony umysł, no pięć damage'u. No szkoda. Gdzie jest wyszukiwareczka? Jezus. Łutów szczęścia, wyszukiwareczka. A Boże, dziesięć kart, to będzie tylko cztery damage'u. Z wieży, to kiepsko. Dam sobie spokój z wieżą. I będzie to. A, dobierzemy sobie teraz kartę i let's go. Szczęścia szybkiego ataku żadnego nie ma. Okej, to co ja mogę zrobić? Tego ziomka mogę osłabić. Tutaj zagrać drzewo. No jak drzewo zginie, to jest G G, więc może przejmę Słowika? Czemu nie? Zawsze jakaś opcja. Coś takiego. Bierzemy sobie kartę Władca Marionetek. Okej. Następna tura. Ile ma kart? jedenaście. Co on chce przywrócić? Aj, coś czuję, że przywróci tego, no właśnie. No i tu może być problem. Bo on cały czas będzie tego Gniew Ojca Nieba przywracał, jak będę mu coś porywał. Co mi dojdzie? Boże, gdzie jest ta wyszukiwarka cholerna? No nie ma tego dalej, Jesus, no serio. Skopiować tego specjalnie nie mogę, więc zabiję to i następna tura. Ile mu zostało? dwanaście kart, czternaście na ręce. Nur. Nur mogę pożyczyć sobie też. Czemu nie?
Nie, no naprawdę, gdzie jest wyszukiwarka? Jesus. Życzmy sobie nur. Teraz tak on podniesie gniew ojca. Niebo wyrzuci mi nur, więc nawet tego słowika nie ma sensu ruszać. Tylko go wziąć i osłabić. Coś takiego. Tutaj jeszcze drzewo. Najlepiej, a najlepiej trzeba było go po prostu walnąć tym gejzerem. Boże. No, coś w tym stylu. Dobra, let's go. Mam w końcu mroczne odbicie, więc może się do czegoś przyda. Co on tam podniósł? Gniew ojca nieba, ekstra. Boże, to tak. Coś skopiować. Czy on coś zagra w tej turze? Nie. Chyba nie. Nie no naprawdę, gdzie jest wyszukiwarka łutów szczęścia, Chryste? Gdzie jest to cholerne obserwatorium? No Jesus Christ. Bez jaj. Co mam skopiować? Tego typa tutaj mam skopiować? To nie ma sensu. Niech będzie bulwa, niech będzie ten ziomek, no i Boże, jest wieża niepamięci jest, Jezus leży jak wół, a ja nie mogę tego w żaden sposób dobrać, Chryste. Mostem nic nie zrobię, bo jest kurczę blade, potęga morza. No to następna tura, zobaczymy co kolej zrobi. Ma piętnaście kart, Boże. dziewięć damage'u, G G. O Jesus, naprawdę. Co on chce tam podnieść? Gniew Arkata? W sumie jakaś opcja, zużyję przynajmniej. Dobra, to teraz tak. Skopiujemy sobie tego zioma, pacniemy. No i please, wyszukiwarka jakaś. O Boże, to jest bez sensu. Zgiń, przepadnij i tyle. Następna tura. O Boże, ale stroluję tą strasznie, strasznie tą, tą Akanę. Tą talią. Jeszcze pytanie, czy wygram, no to już inna sprawa, ale na razie cztery do sześciu i zostały osiem kart w bibliotece, dwanaście kart na ręce. No to jest G G, jak dobiorę tylko wieżę niepamięci, on nic nie zagra. Przydałoby się kolejne mroczne odbicie. Kolejne. Coś jeszcze, Jezus, bo ogłuchnę tutaj. Bulwa sobie wypada. Co to robi, Boże. Latające i walczące wręcz otrzymują niezdolność do ataku. Ej, to super.
To szkoda, bo bym go skopiował, a tak nie skopiuję. Jest! Ile to jest kart? dziesięć, dobra, to jest G G. Nareszcie, Jesus. Ale zaraz, czy ja nie zginę? Ja mam jedenaście. <laughs> O nie. Dobra, drzewo. Tak, to jest trzy. dziesięć. No ja dostanę cztery damage'u też. Więc ekstra, po prostu ekstra. Te mosty mogę wywalić. I coś takiego mam osiem, dostanę dwa damage'u. What the hell? On przeżył jeszcze to? O Boże, jak ja to liczyłem. Ile miał? Jesus, dobra. Let's go. To teraz w takim razie tylko jeden komin i tyle. Mroczne odbicie, poproszę mroczne odbicie, please. Mroczne odbicie, Jezus Maria. Co on tu uruchamia znowu? Walczące wręcz i latające. No to strzelające mogą, więc mroczne odbicie albo komin. <laughs> Yeah! <clears throat> Troszkę tam źle coś policzyłem z tym, z tą wieżą niepamięci, <laughs> ale tak czy siak jest win. trzynaście minut męczarni, no, no może nie męczarni, bo to mi się całkiem przyjemnie grało. Może męczarnia była dla ten, dla, dla Akane. Dla mnie była to całkiem fajna gra. Okej, tak jak widać, tym deckiem można wygrywać i to całkiem i to całkiem z, naprawdę z trudnymi przeciwnikami. Eee, moim zdaniem jest bardzo dobra ta Jezebeth. Jezebeth jeden sześć trzy, kopia Matki Namtaru z Base Set jeden. Eee, I gra się tym świetnie według mnie, naprawdę. siedemdziesiąt sześć kart, taki troll deck le leciutki. Kontrola z dużą ilością kart i naprawdę fajnie się tym gra. Dobra, dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej.